<clears throat> Siemanko widzowie, z tej strony Kaszki. W dzisiejszym odcinku pokażę wam sklep z Fortnite'a, więc let's go. Pobudka, nowa emotka, nie pokażę wam dźwięku, bo prawa autorskie, ale jest w miarę spoko. Mój świat. To jest chyba, że da się w dwójkę tańczyć, no tak. No w miarę fajne, okej. Nie jest najgorsze. Last Forever. Też w dwójkę mam tą emotkę. No ogólnie ją polecam. Ale jakbym miałem kupować, to by kupiłem na waszym miejscu Rolexa, bo jest według mnie lepszy. Też myślałem, że kupiłem Last Forever, że jest lepszy, ale później uznałem, że Rolex jest lepszy, więc ja wam polecam Rolexa. Valkyria, spoko skinek z piątego sezonu, ma fajne skrzydełka. Jak za 2000 V-Bucksów, no to naprawdę nie wiem. Futrzak, fajny też skinek. Zadziorny futrzak. <laughs> No jest okej. Tutaj kilo mamy za 800 V-Bucksów. No, królewski zadzior? No chyba tak. Tutaj ma taki pomieszczenie. I powrócimy nasz pakiet, który powstał w Sylwestra, o ile się nie mylę. Tutaj mamy malowanie. Oczywiście reaktywne. I tak to robi, po prostu to szala. No jest okej. Tutaj mamy kilof reaktywny. Plecak też fajny. Też jest reaktywny, bo nowy uśmieszek swoje miny w trakcie gry, czyli po prostu robi, nie wiem, no miny w trakcie gry, bo to pisze. Flo, no ładny, znaczy skinek mi się ten bardziej chyba podoba tam, to znaczy to też jest spoko. Tutaj plecak. No, tutaj mamy Impulsa, mega ładny skinek, a ten chyba jest lepszy. Ale bym kupowała ten skin. Zabójczynia Roxanka, no bardzo fajny skinek. Drugi styl jest mega ładny. I plecaczek też jest ok. Młodomiatacz. No, w miarę ok. Znaczy w miarę ok. Znaczy mi się mega podoba łodomiatacz, ale kupować chyba nie będę. Znakowy sanko, to wiadomo, <laughs> fajna emotka. Pieczone pianki. To też spoko emotka.
Mamy Krabika. No Krabik jest sztos, polecam każdemu. Młotomiotacz, no ale to już pokazywałem. I jeszcze pan Ksywa, nie pokazywałem. On ostatnio chyba powrócił, o ile się nie mylę, ale skinek mi się bardzo podoba. Ale ja go dałem 800 V-Bucksów, bo w ogóle plecaka nie ma. I ogólnie by go dałem za 800 V-Bucksów. I jedność ocaleń, czyli powróciły Boże, z tego filmu, znaczy z filmu. Film też chyba jest. The Walking Dead, no. Seria chyba. Tak się przeczytam jest teraz. Coś takiego, o, mamy tutaj katanę. To jest mega fajny pilot, ale w sumie jakby był najlepszy. No bo stylem Mayhem, czy jakoś tak. Micha Mayhem, nie wiem, coś takiego. Tak, spoko. I ta katana po prostu tak masz ją na plecaku, a jak ją wyciągniecie, to jest w ręku skinek. Latarka, angielski nowiec, też fajny skinek. No, skinek to już nie będę pokazywał, bo to już większość ludzi widział. Bestia, też tak wygląda. Batman i pakiety się zmieniło. Epic Packa ta sama. Więc co, widzowie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie szybciutko tutaj jeszcze szybciutko łapeczkę w górę i suba z dzwoneczkiem. I jeszcze przepraszam każdego, że była taka słaba jakość, ponieważ ustawiłem jakoś pod streama i mogła być bardzo słaba jakość. W sumie za chwilę tak zobaczę. I trzymajcie się, my się widzimy już jutro w kolejnym sklepie. I trzymajcie się i nara.